Ride Snowboards Polska, Piotrek. Witam Was, panie i panowie, głównie panie. Dzisiaj mamy na naszym warsztacie dwie zaawansowane deski skierowane dla riderek, które znakomicie poruszają się już na snowboardzie i chciałyby rozwijać swoje umiejętności, przede wszystkim technicznej jazdy. Jeden model to Psychocandy, drugi model to Magic Stick. Różni je wiele cech, natomiast target grupa jest bardzo podobna. Tak jak wspomniałem, zaawansowane riderki, które dają sobie radę z techniczną jazdą. Psychocandy to typowy low shifter, czyli deska, którą dobieracie krótszą, deska, która jest szersza, deska, która ma dość mocno ograniczony promień skrętu, zmniejszony promień skrętu, dzięki temu jest znakomitą deską do czegoś, co określamy fun carving. Magic Stick to znowu zaawansowana deska dla kobiet, która jest przykładem klasycznej hybrydy, czyli połączenia camberu z rockerem. Dzięki temu deska w dosyć uniwersalny sposób zachowuje się na śniegu, łatwo wprowadza się ją w skręt, a camber, który znajdziecie między wiązaniami, jest, jest tą, tą strukturą, która pozwala w bardzo dobry sposób kontrolować deskę w czasie skrętu. Obie deski przeznaczone są dla średnio zaawansowanych i zaawansowanych riderek. Zazwyczaj tego typu, tego typu poziom jazdy wymaga, aby deski miały wzmocnioną zarówno sztywność poprzeczną, jak i sztywność podłużną. Oba te flexy są regulowane poprzez odpowiednie dodanie karbonowych wstawek. I zarówno w Magic Sticku znajdziemy je odpowiednio ułożone wzdłużnie i poprzecznie, jak i w Psychocandy. Tutaj w Psychocandy ta sztywność poprzeczna jest trochę bardziej wzmocniona poprzez karbonareję piątki i ułożenie dodatkowo na ścianach bocznych deski karbonu w części tailowej. Tak jak wspomniałem, Magic Stick jest deską w bardziej klasycznym, klasycznym układzie konstrukcyjnym. Psychocandy jest deską, którą dobieramy trochę krótszą, dlatego w Psychocandy znajdziecie już rozmiary od sto trzydzieści osiem, sto czterdzieści dwa, sto czterdzieści sześć. To są trzy rozmiary znakomicie trafiające w potrzeby kobiecej części snowboardu. W Magic Sticku te rozmiary są bardziej klasyczne, jest to czterdzieści trzy, czterdzieści siedem, pięćdziesiąt jeden i pięćdziesiąt cztery. W kilku słowach podsumowując, Magic Stick to bardzo uniwersalna, płynnie jeżdżąca, dobrze kontrolująca skręty deska. Psychocandy to troszeczkę inny profil, czyli tutaj również mamy płynność, znakomitą kontrolę, ale znajdziemy tutaj jeszcze coś, co nazywamy w świecie snowboardu fun carving. Na koniec chciałbym Was serdecznie zaprosić na testy tegoroczne w górach. Będziemy na pewno kil-, na kilku przystankach i zapraszamy serdecznie. Przyjdźcie, sprawdźcie. Obie deski są dostępne na naszym stoisku testowym. Wybierzcie taką, która najlepiej będzie służyła Wam. Do zoba!